Podczas wieczoru gier planszowych moja dziewczyna wybrała na swojego partnera kolegę z pracy, rzucając żartobliwie: cóż, my po prostu mamy lepszą chemię. Wszyscy w pokoju wybuchnęli śmiechem, ale to był śmiech wymierzony we mnie, a nie śmiech, który dzieli się z innymi. Ja jednak tylko się uśmiechnąłem, ponieważ wiedziałem coś, o czym ona nie miała pojęcia. Następnego ranka wysłałem bardzo starannie sformułowany e-mail do działu kadr jej firmy, w komplecie ze zrzutami ekranu z ich ostatniej podróży służbowej. Gra, w którą graliśmy, była jednym z tych quizów dla par, rodzajem rozrywki zaprojektowanym, by tworzyć niezręczne momenty i testować więzi w ogniu absurdalnych pytań. Tego wieczoru ja i moja dziewczyna, Jessica, byliśmy gospodarzami. Zaprosiliśmy około ośmiu osób, mieszankę naszych wspólnych znajomych. I oczywiście ona zaprosiła Daniela. Był jej mężem z pracy, terminem, który zawsze przyprawiał mnie o ciarki. Był zblazowany, nieco zbyt przystojny w ten generyczny, nieco irytujący sposób i zawsze patrzył na mnie tak, jakbym był tymczasową niedogodnością w jego doskonale skrojonym wszechświecie. Wielokrotnie mówiłem Jessice, że go nie lubię, że cała ta koncepcja męża z pracy jest wyrazem braku szacunku. Ona za każdym razem zbywała to śmiechem, mówiąc, że jestem niepewny siebie, a ich relacja jest w stu procentach profesjonalna. Twierdziła, że ich dynamika to dyżurny żart w biurze, który pomaga im nawigować po zdradliwych wodach korporacyjnej polityki w ich firmie. Byliśmy już po dwóch rundach gry, a mój zespół z Jessicą, o ironio, faktycznie wygrywał. Wtedy nadeszła runda wymiany partnerów. Gospodarz, którym byłem ja, miał za zadanie przydzielić nowe pary do błyskawicznej rundy pytań. Zanim jednak zdążyłem otworzyć usta, Jessica wstała, unosząc swój kieliszek wina niczym trofeum. Wskazała prosto na Daniela. Wybieram jego, ogłosiła na cały pokój z teatralnym westchnieniem. I tak mamy lepszą chemię. Kilka osób zachichotało nerwowo, ale większość ryknęła gromkim śmiechem. To był ten rodzaj śmiechu, który karmi się czyimś dyskomfortem. Śmiech, który tworzy krąg wtajemniczonych, pozostawiając kogoś na zewnątrz. Wszyscy byli częścią tego żartu, a żartem byłem ja. Daniel tylko odchylił się na kanapie, rozkładając szeroko ramiona z uśmieszkiem, który zdawał się mówić: cóż mogę powiedzieć, dama mnie pragnie. Zauważyłem, jak nasza przyjaciółka Oliwia posyła mi współczujące spojrzenie, ale wszyscy inni grali w tę grę, w pełni akceptując jej zasady. Spojrzałem na Jessikę, która już podchodziła, by usiąść obok Daniela z triumfalnym, małym uśmieszkiem na twarzy. Poczułem ból, ostre ukłucie w żebrach, ale szybko zastąpił je lodowaty, cichy spokój. Uśmiechnąłem się, powolnym, swobodnym uśmiechem, który jednak nie dotarł do moich oczu. W porządku, w takim razie, powiedziałem, starając się, by mój głos brzmiał lekko i beztrosko. Zespół Chemia, zobaczmy, na co was stać. Oczywiście wygrali tę rundę. Byli irytująco zsynchronizowani, kończąc za siebie zdania na temat popkultury i historii. Każda poprawna odpowiedź była kwitowana przybiciem piątki, które trwało o ułamek sekundy za długo, albo wymianą pełnego zrozumienia spojrzenia. Występowali przed publicznością, a ja byłem tym frajerem, dla którego urządzili to przedstawienie. Reszta wieczoru była dla mnie zamazaną plamą, podczas której odgrywałem rolę łaskawego gospodarza, podczas gdy moje wnętrzności powoli zamieniały się w lód. Kiedy impreza dobiegła końca i ludzie zaczęli się zbierać do wyjścia, Jessica wciąż była w szampańskim nastroju. Podeszła i dała mi szybki, lekceważący pocałunek w policzek. Czyż nie było wspaniale? Zapytała, nie czekając na odpowiedź. Ostatnią godzinę spędziła z Danielem w kącie, z głowami blisko siebie, przeglądając coś na jego telefonie i chichocząc. Gdy wszyscy wyszli, zacząłem sprzątać kuchnię. Jessica poszła do sypialni i słyszałem, jak rozmawia przez telefon. Jej głos był ściszony i pełen chichotu. Wiedziałem, że rozmawia z nim. To nie było nic nowego. Przez ostatnie sześć miesięcy jej życie stawało się coraz bardziej splątane z życiem Daniela. Zaczęło się od późnych nocy w biurze, potem przeszło w weekendowe telefony, by omówić strategię na nadchodzący tydzień. Dwa tygodnie temu pojechali razem na trzydniową podróż służbową na konferencję. Kiedy wróciła, była inna, bardziej odległa, bardziej lekceważąca wobec mnie. Opowiadała bez końca o wewnętrznych żartach z wyjazdu, o świetnej prezentacji, którą wygłosili, o tym, jak dobrze bawili się w hotelowym barze. Miałem dręczące podejrzenie, że to coś więcej niż tylko zawodowe więzi. Ale nie miałem dowodów, tylko przeczucie i jej coraz bardziej bezceremonialne zachowanie. Ten wieczór gier nie był pomyłką ani przejęzyczeniem. To było oświadczenie. Pokazywała mnie i wszystkim naszym przyjaciołom, gdzie jest moje miejsce. I gdy wycierałem ostatni blat, postanowiłem, że wreszcie jej posłucham. Skończyłem sprzątać i poszedłem do naszego domowego biura. Na półce z książkami leżał jej stary tablet. Nie używała go od miesięcy, odkąd dostała nowy z pracy. Podłączyłem go kilka dni temu, myśląc, że może posłuży mi do słuchania muzyki. Wziąłem go do ręki. Wciąż był zalogowany na wszystkie jej konta. Jej prywatny e-mail, jej media społecznościowe. Nigdy wcześniej nie naruszyłem jej prywatności, ani razu w ciągu naszych trzech lat razem. Ale ten publiczny żart, to roześmiane odrzucenie naszego związku, zerwało wszelkie zobowiązania, jakie czułem, by okazywać jej tę uprzejmość. Powiedziałem sobie, że szukam tylko potwierdzenia tego, co już wiedziałem. Otworzyłem jej prywatny profil na Instagramie, ten, który prowadziła dla małego kręgu znajomych, a nie ten dopracowany, którego używała dla szerszej publiczności. I tam to było. Dowód. O wiele gorszy niż mogłem sobie wyobrazić. To nie był zwykły romans. To była galeria ich wycieczki. Zdjęcia, na których trzymają się za ręce podczas kolacji. Zdjęcie dwóch kieliszków szampana stukających się na tle świateł miasta z podpisem „Świętujemy udaną fuzję”. Kolejne selfie z ekskluzywnego spa, na którym oboje są owinięci w hotelowe szlafroki, z podpisem „Wykorzystujemy ten wyjazd służbowy na maksa”.
Czaszk korzyści z konferencji. Krew zamarzła mi w żyłach. Spa, szampan, wytworna kolacja. Wiedziałem na pewno, że ich firma miała niezwykle surową politykę dotyczącą wydatków służbowych. Pracownicy otrzymywali dietę i listę zatwierdzonych dostawców. To spa z pewnością nie było na tej liście. Przewinąłem dalej. Znalazłem zdjęcie rachunku z kolacji. Luksusowa restauracja serwująca steki. Opiewał na ponad czterysta pięćdziesiąt dolarów. Jej komentarz pod spodem do przyjaciółki brzmiał: nie martw się. Po prostu nazwaliśmy to spotkaniem z klientem. Daniel to geniusz, jeśli chodzi o raporty wydatkowe. A więc to nie było tylko oszustwo. To było oszustwo finansowe. Okradali własną firmę i chwalili się tym online swoim znajomym. Wziąłem swój telefon i ostrożnie, metodycznie zrobiłem zdjęcia każdego obciążającego postu. Zdjęcia, podpisy, komentarze, rachunki. Zrobiłem zrzuty ekranu wszystkiego. Następnie odłożyłem tablet na półkę, dokładnie tam, gdzie go znalazłem. Poszedłem do pokoju gościnnego i zasnąłem na kanapie. Nie czułem wściekłości. Czułem dziwne poczucie skupienia. Podała mi pistolet, naboje i podpisane zeznanie. Następnego ranka wstałem przed nią. Zrobiłem kawę, usiadłem przy biurku i napisałem e-mail. Adresatem był szef działu kadr w jej firmie, kobieta, której nazwisko zapamiętałem z firmowego biuletynu, który Jessica zostawiła kiedyś na blacie. Wiedziałem, że ich firma, jeden z głównych graczy w branży technologicznej, właśnie spędziła ostatni kwartał w wiadomościach z powodu skandalu związanego ze sprzeniewierzeniem funduszy przez jednego z dyrektorów. Byli w trakcie ogromnej kampanii P R-owej na temat swojej nowej polityki zero tolerancji dla naruszeń etycznych. Wiedziałem, że będą musieli potraktować każde wiarygodne zgłoszenie oszustwa poważnie i działać szybko, aby uniknąć dalszej złej prasy. Temat e-maila był prosty. Dotyczy kodeksu postępowania i polityki wydatków. Treść była uprzejma, profesjonalna i druzgocąca. Przedstawiłem się jako wieloletni partner Jessiki. Wyjaśniłem, że niedawno dowiedziałem się o potencjalnym naruszeniu polityki firmy, które czułem się w obowiązku zgłosić. Załączyłem zrzuty ekranu. Wszystkie. Zdjęcie ze spa, rachunek, jej komentarz o tym, że Daniel jest geniuszem od raportów wydatkowych. Napisałem, że jestem głęboko zaniepokojony, że takie zachowanie może negatywnie wpłynąć na integralność firmy. Zakończyłem mówiąc, że jestem do dyspozycji, aby dostarczyć więcej informacji w razie potrzeby. Wcisnąłem wyślij o ósmej trzydzieści rano. Jessica wyszła z sypialni około dziewiątej, wyglądając na zadowoloną z siebie. Wciąż była na fali euforii z poprzedniej nocy. Dzień dobry, powiedziała, sięgając po kubek z kawą. Wciąż śmieję się ze wczorajszej nocy. Byłeś takim dobrym sportowcem. Nie odpowiedziałem. Po prostu popijałem kawę i patrzyłem w ekran komputera. Około dziesiątej czterdzieści pięć dostałem es em es a od znajomego, który pracuje w tej samej firmie, ale w innym dziale. Co się do cholery dzieje w dziale strategii?
Plotka głosi, że dwie osoby wylatują. Nie odpisałem. Wiadomości zaczęły napływać. Do południa wszystko się potwierdziło. Kolejny S M S od mojego znajomego brzmiał: Jessica i Daniel zostali wyprowadzeni przez ochronę godzinę temu. Laptopy, identyfikatory, wszystko skonfiskowane. Święty dym. Oboje zostali zwolnieni. Z firmą, która już była pod lupą z powodu nadużyć finansowych, moje dowody były niezbite i nie mieli innego wyjścia, jak tylko zrobić z nich przykład. Było to natychmiastowe zwolnienie dyscyplinarne, bez ostrzeżenia, bez odprawy. Jessica wróciła do domu około trzynastej trzydzieści. Wiedziałem dokładnie, kiedy przyjechała, bo usłyszałem, jak jej klucz z trzaskiem wbija się w zamek, a zaraz potem drzwi otwierają się na oścież. Była blada, jej oczy dzikie z mieszaniny paniki i furii. Trzymała kartonowe pudło z kilkoma smętnie wyglądającymi roślinkami biurkowymi i zdjęciem w ramce. Ty, krzyknęła, wskazując na mnie drżącym palcem. Ty to zrobiłeś? Jak mogłeś? Zachowałem spokojny głos. Nie mam pojęcia, o czym mówisz. Nie kłam, wrzasnęła. Daniel i ja zostaliśmy zwolnieni. Zwolnieni! Powiedzieli, że wpłynął anonimowy donos w sprawie naszej podróży. To musiałeś być ty. Jesteś jedyną osobą, która zrobiłaby coś tak nienawistnego. Po prostu na nią patrzyłem. Czyli twierdzisz, że w tej podróży było coś, co można było zgłosić? Coś, za co można was było zwolnić? Jej twarz się załamała. Wiedziała, że nie ma żadnych argumentów. Gniew rozpłynął się w desperackich łzach. To była pomyłka. Po prostu dobrze się bawiliśmy. Zniszczyłeś mi życie. Moja kariera jest skończona. To ty to zrobiłaś, powiedziałem. Mój głos wciąż był cichy. Ty i Daniel oszukiwaliście i okradaliście swoją firmę. Ja tylko upewniłem się, że odpowiednie osoby są tego świadome. A teraz musisz spakować swoje rzeczy. Przestała płakać, a na jej twarz wypłynął wyraz czystej, nieskażonej arogancji. Prychnęła krótki, ostry, lekceważący dźwięk. Spakować swoje rzeczy? Nie bądź śmieszny. Nigdzie się nie wybieram. A nawet gdybym miała, nie byłabym długo w tarapatach. Skrzyżowała ramiona, a na jej twarzy znów pojawił się ten zblazowany uśmieszek. On mnie przygarnie. Naprawdę? Zapytałem. Oczywiście, że tak, powiedziała, kipiąc pewnością siebie. W przeciwieństwie do ciebie jemu naprawdę na mnie zależy. Mamy prawdziwą więź. Mamy chemię. Wyjęła telefon i wybrała jego numer, włączając tryb głośno mówiący, by podkreślić swoje racje. Chciała, żebym usłyszał, jak jej rycerz rusza na ratunek. Odebrał po drugim dzwonku. Jego głos był napięty z paniki. Jessica, co się do cholery dzieje? Moja karta do garażu nie działa. Zwolnili nas, Daniel, powiedziała. Jej głos przeszedł w dramatyczny ton damy w opałach. Zwolnili nas oboje. Ten potwór na nas doniósł. Z jego strony zapadła długa cisza. Doniósł na nas. Za co? Zapytał. Jego głos nagle stał się ostrożny. Za wyjazd, za wydatki. Nie wiem. Słuchaj, to nie ma znaczenia. Musisz po mnie przyjechać. On mnie wyrzuca. Kolejna pauza.
Tym razem dłuższa. Kiedy w końcu się odezwał, jego głos był lodowaty. Skąd on mógłby wiedzieć o wydatkach, Jessica? Jedyny sposób, w jaki mógłby się dowiedzieć, to gdyby zobaczył te głupie zdjęcia, które opublikowałaś. Mówiłem ci, żebyś trzymała takie rzeczy z dala od internetu. Ale trzymałam, upierała się. To było na moim prywatnym koncie. Cóż, najwyraźniej nie dość prywatnym, warknął. Cała moja kariera poszła na marne, bo nie mogłaś się powstrzymać przed chwaleniem się. Czy ty masz pojęcie, w jakich tarapatach jestem? Jesteśmy w tarapatach, Daniel, poprawiła go. Jesteśmy w tym razem, ale to nic. Mamy siebie. Po prostu przyjadę do ciebie, dopóki tego nie ogarniemy. Niemal słyszałem przez telefon, jak krew odpływa mu z twarzy. Do mnie? Oszalałaś, Jessica? Moja żona mnie zabije. Już i tak coś podejrzewa. Jeśli pojawię się z tobą i twoimi walizkami, moje życie jest skończone. Nie tylko moja kariera, wszystko. Zblazowany wyraz twarzy Jessiki zachwiał się. Twoja... twoja żona? Mówiłeś, że jesteście w separacji. Mówiłeś, że rozwód jest już prawie sfinalizowany. Cóż, nie jest, odparł ostro. I na pewno nie będzie wyrozumiała, gdy dowie się, że zostałem zwolniony za zabranie mojej kochanki na dzień w spa na koszt firmy. Nie mogę ci pomóc, Jessica. Jesteś zdana na siebie. Nie dzwoń do mnie więcej. Rozłączył się. Cisza w pokoju była ogłuszająca. Jessica stała tam, z telefonem w dłoni, a jej twarz była maską niedowierzania. Fundament jej wielkiego planu, siatka bezpieczeństwa, której była tak pewna, właśnie wyparował. Spojrzała na mnie, jej oczy rozszerzyły się z rosnącym przerażeniem. Rzeczywistość jej sytuacji wreszcie do niej docierała. Bez pracy, bez domu, a mężczyzna, dla którego wszystko rzuciła, właśnie okazał się kłamliwym, żonatym oszustem, który nie chciał mieć z nią nic wspólnego. Nie powiedziałem ani słowa. Wskazałem tylko na puste kartonowe pudło, które przyniosła z biura. Chyba powinnaś zacząć się pakować, powiedziałem. Masz do spakowania o wiele więcej niż myślałaś. Patrzyła na mnie przez chwilę, po czym osunęła się na podłogę i zaczęła szlochać. Nie były to fałszywe, manipulacyjne łzy sprzed chwili, ale brzydkie, spazmatyczne łkanie kogoś, kto stracił wszystko i wie, że to wyłącznie jego wina. Poszedłem do pokoju gościnnego, zamknąłem drzwi i zacząłem zbierać te kilka moich rzeczy, które były w głównej sypialni. Zostawiłem ją tam, by spakowała resztki życia, które tak nonszalancko zniszczyła. Zajęło jej to kilka godzin. Słyszałem, jak kręci się po mieszkaniu, a jej ruchy przerywane były napadami płaczu i okazjonalnymi, stłumionymi, wściekłymi przekleństwami. Trzymałem się od niej z daleka. Około osiemnastej wreszcie skończyła. Trzy walizki i cztery pudła stały przy drzwiach. Wyglądała na wyczerpaną i złamaną. Nie patrzyła na mnie. Gdzie pójdziesz? Zapytałem nie ze współczucia, ale z praktycznej potrzeby upewnienia się, że fizycznie opuszcza moją własność. Do siostry, mruknęła, wpatrując się w podłogę. Na razie, w porządku, powiedziałem. Obserwowałem, jak z trudem ciągnie pierwszą walizkę za drzwi.
Nie prosiła o pomoc, a ja jej nie zaoferowałem. To było żałosne wyjście w zwolnionym tempie. Kiedy wreszcie zniknęła, mieszkanie natychmiast stało się lżejsze. Długotrwałe napięcie ostatnich kilku miesięcy zniknęło wraz z nią. Zamknąłem drzwi, przekręciłem zamek i po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułem, że znowu mogę oddychać. Konsekwencje w naszej grupie znajomych były natychmiastowe. Oliwia, ta, która posłała mi współczujące spojrzenie podczas wieczoru gier, natychmiast napisała do mnie es em es a. Słyszałam, co się stało. Dobrze jej tak. Od miesięcy odwalała takie numery. Kilka innych osób skontaktowało się z podobnymi wiadomościami. Ci, którzy najgłośniej śmiali się z żartu, nagle zamilkli. Nie chcieli być kojarzeni z dramatem, zwłaszcza gdy w grę wchodziło oszustwo i defraudacja firmowych pieniędzy. Jessica straciła nie tylko pracę i kochanka, ale przy okazji spaliła też swój krąg towarzyski. Spędziłem następne kilka godzin na odzyskiwaniu swojej przestrzeni. Zmieniłem pościel w łóżku, usunąłem jej rzeczy z łazienki i skasowałem jej profil z telewizora. To był rytuał oczyszczenia. Zamówiłem pizzę, otworzyłem piwo i usiadłem na kanapie we wspaniałej, nieskomplikowanej ciszy własnego domu. Nie czułem triumfu, czułem po prostu głębokie poczucie ulgi. Potem około północy mój telefon zawibrował. To był S M S od niej. Prawie skasowałem go bez czytania, ale ciekawość wzięła górę. To nie były przeprosiny, to nie była prośba o przebaczenie. To była czysta, niefiltrowana roszczeniowość, ostatni wgląd w umysł kogoś, kto po prostu nie potrafił pojąć koncepcji konsekwencji. S M S brzmiał: jesteś mi to winien. Poświęciłam ci trzy lata swojego życia. Udekorowałam to mieszkanie. Będziesz musiał mi zapłacić za nowe miejsce i utrzymywać mnie, dopóki nie znajdę nowej pracy. Moja siostra jest asystentką prawną i mówi, że mam swoje prawa. Przeczytałem to dwa razy. Ani jednego słowa skruchy, tylko żądania. Po tym wszystkim, co zrobiła, wciąż postrzegała siebie jako ofiarę, a mnie jako osobę zobowiązaną do naprawienia bałaganu, który sama stworzyła. Nie czułem gniewu. Nie czułem absolutnie nic. Zablokowałem jej numer i poszedłem spać. To była najlepsza noc w moim życiu.